Listopadowe dni noszą w sobie przemijalność, kruchość tego, co ziemskie. Przyroda, jesień, aura, przemiany w pogodzie, to wszystko bardzo wyraźnie nam o tym przypomina. Dziś, w niedzielę, możemy odkryć, że tym, co jest mocne, trwałe i nie przemija, jest miłość Boga do nas. Niezależnie od okoliczności naszego życia, On jest stały w swej ofiarnej i miłosiernej bliskości z nami. Ofiara mszy świętej, Jezusowa ofiara wieczernika, Jego krzyż i zmartwychwstanie jest dla nas wielką mocą. Właśnie gdy targa nami duch wątpliwości, lęk, ludzkie obawy, przychodzimy do Boga. Bierzemy nasz różaniec, bo w tej modlitwie jesteśmy z Maryją, a ona przygotowuje nas do otwarcia się na Chrystusa i dobrą nowinę. Ewangelia dzisiejsza mówi nam jasno o przemijaniu tego świata. W owe dni po wielkim ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą padać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle On aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi aż do szczytu nieba. Wobec tych wydarzeń, które zapowiada Jezus, otrząśnijmy się z ludzkiego tylko patrzenia, a wejdźmy w logikę serca Maryi, które w Bogu i w byciu dla Niego odkrywa swe szczęście. Nasz różaniec staje się nam szkołą, w której Maryja uczy nas zapatrzenia w Boga. Pokazuje piękno swego serca, byśmy i my zatęsknili za takim sercem dla Pana. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą, mówi Pan. Trzymajmy się Jego zapewnień, jak czyni to Maryja.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. W początku, teraz i zawsze, i wieki wieków. Amen. O mój Jezu,